Mi się wydaje, że intuicyjnie poszedłbym od strony piękna. Być może takie dziedzictwo zajmowania się malarstwem bardziej niż inżynierią.
Well, I will choose beauty, of course.
Why?
I don't know, I mean, pragmatism is so boring. I always tend to privilege aesthetic over functionality. In fact, in my house, nothing really works properly. I mean, the windows are too big, there are not enough curtains. I mean, the kitchen is not really functional, the table is shaky. Everything doesn't really work properly in terms of design, but it's beautiful. So I definitely would go for beauty.
Optuję za pragmatyzmem piękna.
Mam się określić? <laughs> Ja używam takiego połączenia, combo tych dwóch cech. I pragmatycznie, i pięknie. Trudno to rozerwać tak naprawdę. Chociaż mogę przyznać, że coraz częściej projektanci, przede wszystkim grafiki użytkowej, romansują z brzydotą, więc często bywa to piękno pojmowane szerzej, czyli coś nie oczywiście harmonijnego, ale wzbudzającego zainteresowanie i intrygującego.
Trudne pytanie. Od tego się zaczęło, że pytanie miało być trudne, bo chcemy i tego, i tego, więc wybór pomiędzy formą a funkcją zawsze jest wyborem mega trudnym. A my stawiamy właśnie takie rozróżnienie i widz musi wybrać.
Na tej wystawie designu przygotowałem animację, która jest takim swojego rodzaju wideo okładką albo wideo plakatem do wystawy designu. I to jest animacja kontrastująca ze sobą, czy pokazująca opozycję, tytułową opozycję piękna i pragmatyzmu występujących w designie, w procesie projektowania. To wideo otwiera wystawę i jednocześnie pokazuje widzom dwie możliwości, dwie drogi wejścia na tą wystawę. Pokazuje im, że mogą wejść na wystawę od strony piękna lub też mogą wejść od strony pragmatyzmu. Że mogą wybrać jakby od którego z tych dwóch pojęć chcą zacząć i I w związku z tym, który aspekt z pokazywanych tam przedmiotów zobaczyć jako pierwszy.
So we wanted to merge languages and ideas. So that's the reason why we have like this three-dimensional backgrounds, like Zamecznik would do. And we have like this white metal structure which is supporting it in this 3D graphic manner. It's defining, it's creating a graphic in space, like Franco Albini or Carboni would do. So we tried to combine the curatorial statement, which was like this double entrance to the exhibition and this circular, let's say, island kind of circulation that you could access either one side or either the other side, and to create this island which would have in itself those multiple languages of historical, traditional exhibition designs. And moreover, we wanted the exhibition design to be a spotlight for the objects, you know. We didn't want the exhibition design to be overwhelming for the objects, but the opposite. We wanted to be the best possible way in which you could enhance the beauty or the pragmatism of the object in display.
Bardzo zależało nam, żeby obiekty stanowiły taki indywidualny odbiór w bliskim kontakcie, kiedy widz jest bezpośrednio przed obiektem, ale żeby w takim szerszym odbiorze całej wystawy to stanowiło jedną opowieść, czyli zbudowaliśmy takie przestrzenne tła, które są jednocześnie pasywną, aktywną podłogą, czyli jakby sugerują widzom, co jest dostępne, co jest niedostępne i dają oprawę kolorystyczną i też przestrzenną, światłocieniową poszczególnym obiektom, a z drugiej strony powodują, że tworzy się taka jakby trasa zwiedzania, bo wszystkie te obiekty razem z tłami skomponowane są w taki łańcuch tego odbioru. Przeczytałam gdzieś taki fragment, w którym Wiola Damięcka pisze, że jeżeli wystawa nie jest takim ogólnym doświadczeniem, takim całościowym, to lepiej wydać książkę. Czyli że jakby ten język plastyczny wystawy musi powodować, że to doświadczenie jest bogatsze niż tylko zapoznanie się z samą treścią wystawy i eksponatów.
Przede wszystkim chciałem, żeby jakby trudnością było zmierzenie się z tym, że w projektowaniu trzeba było postawić na szali równo te dwa terminy, czyli pragmatyzm i piękno. Nie można było ich umieszczać jedno pod drugim, bo wtedy to by świadczyło o podrzędności jednego wobec drugiego, więc wymyśliłem logotyp w formie koła kręcącego się, czyli takiego zapętlenia, które jakby Nieskończenie powiela, przeplata się właśnie piękno i pragmatyzm lub pragmatyzm z pięknem, zależy od tego, w którym momencie zaczniemy czytać. Użyłem dwóch krojów, jednego stojącego po stronie piękna, odzwierciedlającego ideę Art Nouveau, kroju Windsor, i drugiego bardzo technicznego, utylitarnego i pragmatycznego kroju w stylu niemieckich krojów technicznych w stylu DIN na przykład.
Każdy z nas szuka w designie czegoś innego. I są ludzie, którzy mocniej czują relację z przedmiotem, który jest dla nich piękny, uważają go za piękny, a są ludzie, którzy potrzebują przede wszystkim znaleźć odpowiednią funkcję. Więc ta wystawa też jest o takim podejściu do designu, tak? O tym, jak my jako użytkownicy w ogóle rozumiemy przedmioty, jak odpowiadają na te nasze potrzeby projektanci. Tegoroczny temat triennale miał za zadanie dotykać takiego bardzo ogólnego problemu, czym jest design w XXI wieku. I myślę, że trudno jest w ogóle powiedzieć, czym jest design od bardzo wielu lat, dlatego że definicji designu jest niezwykle wiele i każdy z projektantów trochę na inne aspekty projektowania kładzie nacisk. Jest bardzo wiele dyscyplin wewnątrz projektowania, wiele obszarów projektowych. To nie jest taka bardzo jednorodna, homogeniczna dyscyplina twórczości. Więc ta definicja zawsze była trudna. Jest o tyle jeszcze trudniejsza w XXI wieku, że wyzwania są zupełnie nowe, związane ze zmianami i społecznymi, i technologicznymi. W związku z tym zadanie pytania, czym jest projektowanie w XXI wieku, jest po prostu pytaniem fundamentalnym i bardzo trudnym. I dlatego też ta koncepcja, którą zaproponowałam dla Pawilonu Polskiego, miała przewrotnie sprowadzać się do takich haseł bardzo bazowych, takich, które towarzyszą designowi właściwie od zarania, właśnie formy i funkcji. One się pojawiły wraz z przedmiotem, wraz z samym zadaniem pytania, czym jest projektowanie. To, że zaprosiłam Centralę i Tymka Borowskiego, to też jest taki zamysł, że Centrala wspaniale odpowiedziała na taką relację z historią polskiego designu, czyli nawiązała bardzo mocno do tego, jak działał Oskar Hansen w latach 60., gdzieś bezpośrednio nawiązała do takiej schedy po tym wspaniałym twórcy. Natomiast Tymek Borowski jest takim wybiegiem w przyszłość, więc też jest W tym doborze osób, które robiły tę wystawę, wiele takich niuansów, że trochę patrzymy, kim jesteśmy i jakie mamy tradycje, ale jednak jesteśmy bardzo mocno nastawieni na to, żeby się rozwijać i żeby widzieć, co jest nowego w tych sztukach. Akurat Tymek reprezentuje sztuki wizualne, ale on nie został poproszony o to, żeby gdzieś nawiązywać do takiego namysłu na temat sztuk wizualnych. On miał się odnieść tylko i wyłącznie do właśnie tych dwóch haseł, które są ważne dla designu, więc to też chyba to było istotne dla mnie z punktu widzenia kuratora, to było bardzo ważne.